Cześć, dołączam się do ekipy, która nagrywa krótkie rozważania na Młodzieżowy Tydzień Modlitwy. I dzisiaj jest dzień czwarty, zaufanie. Zaufanie nie jest łatwe. Zgodzicie się ze mną czy nie? Nie wiem, ale w moim życiu przynajmniej czasami tak to wygląda, że zaufać nie jest łatwo i czasami być może zbyt łatwo. <laughs> Jest tak w chrześcijańskim też życiu, że często ufamy zbyt łatwo przeciwnikowi, szatanowi i wtedy ponosimy ogromne konsekwencje, cierpimy z tego powodu, bo wyrządza on nam zło. W zasadzie nasze decyzje tak sprowadzają nas ku temu, ale z drugiej strony jest Pan Bóg, który ma swoje obietnice, który jest godny zaufania i niezbyt łatwo nam zaufać tym obietnicom. Powiem wam, że zaufanie w trudnych sytuacjach, kryzysowych sytuacjach jest bardzo, bardzo ciężkie. Ostatnio przechodziłem takie doświadczenia, kiedy wracałem do domu, właśnie zmierzałem w stronę lotniska i zauważyłem, że warunki pogodowe nie są najlepsze na to, żeby latać. No ale okej, przeszedłem odprawę, wsiadłem do samolotu i miałem przekonanie, wierzyłem, że Pan Jezus doprowadzi mnie do domu bezpiecznie. Więc samolot wystartował i oczywiście nabrał wysokość, była burza. Czegoś takiego jeszcze nie doświadczyłem. Były turbulencje i tak siedziałem przy oknie i popatrzyłem w prawą stronę i zobaczyłem piorun, który strzelił. Byłem trochę przerażony i to przekonanie gdzieś tam było już zachwiane takie, co się wydarzy. A więc właśnie w takich sytuacjach nie jest łatwo ufać. Bardzo dziękuję Bogu, że pomógł mi w tym i doprowadził mnie. Jestem żywy, bardzo Mu za to dziękuję. Ale co w takich sytuacjach? Czym jest to zaufanie do Boga? Jak można go zdefiniować? A więc gdybyśmy popatrzyli na Pismo Święte, to Pismo Święte mówi, że zaufanie to jest przekonanie. Przekonania w coś lub kogoś, kto jest godny zaufania. I takiego, kto jest godny zaufania, możemy znaleźć jedynie na kartach Pisma Świętego. Jest to sam Jezus. Dlaczego? Dlatego, że wszystkie obietnice, które Pan Jezus zapowiedział jeszcze w Starym Testamencie, wypełniły się w Nowym. Pan Jezus przyszedł, aby uratować ten świat, zmarł i zmartwychwstał, dał pewną nadzieję, pewność zbawienia I On jest godny zaufania. Jakby z tego powodu mogę ufać Panu Jezusowi. I nawet jeśli dzisiaj szatan daje ci strach i być może jesteś w stanie takim trochę wystraszonym i nie masz pewności zbawienia, to weź, wyrzuć ten strach i zaufaj w pełni Panu Jezusowi. Ale zaufanie, powiem wam, że jest to relacja. Im bardziej kochamy kogoś, tym możemy bardziej na niego liczyć, tak? I tym bardziej ufamy takiej osobie. Tak często możemy usłyszeć, mogę liczyć na ciebie, tak? Kolegę, koleżankę, przyjaciela, przyjaciółkę, małżonka, małżonkę i tak dalej. Więc relacja i więź bardzo jest ważna, żeby zdobywać to zaufanie. A zaufanie zdobywa się, kiedy spędzasz czas z Panem Jezusem. Przy modlitwie, przy doświadczeniach, przy rozmowie z Nim, tak? Tak stricte czytając też Pismo Święte, zastanawiając się nad różnymi ciekawymi rzeczami i to, kim On jest, tak? I wtedy nabieramy tego zaufania. Kiedy przechodzimy właśnie takie doświadczenia kryzysowe, o których wam wspomniałem przed chwilą, i powiem wam, że Biblia również jest pełna historii o zaufaniu i taką historią jest uzdrowienie sługi setnika, która jest zapisana w 8 rozdziale Ewangelii Mateusza. Jest tam napisane, że gdy wszedł do Kafarnaum, przystąpił do niego setnik, prosząc go i mówiąc: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. I rzekł mu Jezus: przyjdę i uzdrowię go. A odpowiadając setnik rzekł: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo i będzie uzdrowiony sługa mój. Bo ja jestem człowiekiem podległym władzy i mam pod sobą żołnierzy. I mówię temu idź, a idzie, innemu zaś przyjdź, a przychodzi, i słudze swemu czyń to, a czyni. Gdy Jezus to usłyszał, zdziwił się i rzekł do tych, którzy szli za nim: zaprawdę powiadam, u nikogo w Izraelu tak wielkiej wiary nie znalazłem. Zobaczcie, Jezus nawet się dziwi, że jest taka wielka wiara i zaufanie tego człowieka. Bo na początku on mówi do tego, żeby Jezus przyszedł i uzdrowił. Tak, uzdrowił tego sługę, który bardzo cierpi i jest sparaliżowany. Jezus odpowiada, że przyjdę, ale setnik, zdając sprawę, że nie wolno przyjść Żydowi i być pod jednym dachem z poganinem, a zwłaszcza z tym, który jest właśnie setnikiem i nadzoruje wojska, jakby jest okupantem, to mówi: ale Panie, Ty w stanie nawet jesteś uczynić to słowem. Tak jak ja to czynię. Wydaję polecenie żołnierzom i żołnierze mnie słuchają, bo ufają po prostu, że to, co mówię, jest mądre i Wykonując to, ma to sens. I Jezus tak się zdziwił naprawdę, że on, jakby setnik, widzi, że Jezus potrafi to uczynić nawet według słowa. I zobaczcie, sytuacja setnika jest taka, że z jednej strony mógł on powiedzieć, że okej, to niech przyjdzie Jezus do mojego domu, no bo przecież do tej pory Jezus uzdrawiał, kiedy byli wśród Niego obecni te osoby, które chorowały. Ale teraz setnik myśli sobie, ale Jezus nawet potrafi to zrobić za pomocą słowa. No i tak czyni i ten sługa zostaje uzdrowiony. I powiem wam, że dzisiaj możemy mieć kryzys zaufania. Dzisiaj jest ogólnie kryzys autorytetów. Ludzie nie wierzą w państwu, nie wierzą instytucjom, nie wierzą Kościołowi, a nawet nie wierzą tej księdze, bo myślą, że jest ona przestarzała, a zwłaszcza Jezusowi, który, nie wiem, gość sprzed 2000 lat, który kiedyś tam był i nauczał. Nie wierzą i nie ufają. Ale jak pokazuje sytuacja i historia setnika, warto jest zaufać Jezusowi, bo Jezus nawet według słowa może uczynić wielki, ogromny cud. Więc dzisiaj, jeśli masz taką potrzebę, to przyjdź jak setnik do Jezusa osobiście i zapytaj Go, poproś Go, przedstaw swoją potrzebę. Nie mów o konkretnym jakimś rozwiązaniu, pomyśle, nie mów, Panie Boże, proszę Cię, daj mi. Nie módlmy się tak, nie rozmawiajmy tak z Panem Jezusem. Przyjdźmy po prostu i przedstawmy Mu swoją potrzebę. A On na pewno wie, w jaki sposób sobie poradzić i w jaki sposób odpowiedzieć na to, czego potrzebujemy. I na koniec, zaufanie powinno być czymś praktycznym w naszym życiu. Kiedy idziemy razem ścieżką tą życiową z Panem i całkowicie oddajemy swoje życie. Izajasz powiedział takie słowa: lecz ci, którzy ufają Panu, nabierają siły, wzbijają się w górę na skrzydłach jak orły. Biegną, a nie mdleją, idą, a nie ustają. Życzę Wam tego. Cześć!